Ile kosztuje pełne szkolenie lotnicze, aby zasiąść za sterami samolotu liniowego? Aby odpowiedzieć na to pytanie, należy wziąć pod uwagę wiele czynników, których często przyszli piloci nie biorą pod uwagę, dokonując kalkulacji finansowej. Obecnie same niezbędne szkolenia to koszt około dziewięćdziesięciu tysięcy euro w Polsce. Ale to nie wszystko. Tworząc plan finansowy, weź pod uwagę dodatkowe koszty. Zakup niezbędnego sprzętu i pomocy dydaktycznych, czyli słuchawki lotnicze, książki, bazy pytań. Opłaty egzaminacyjne, które zgodnie z prawem nie mogą być wliczone w koszt kursu, ponadprogramowe godziny lotu. Wyżywienie i wynajem zakwaterowania, jeżeli ośrodek szkolenia nie jest w sąsiedztwie. Zakładając, że minimalny czas szkolenia to osiemnaście miesięcy, a realnie trzydzieści miesięcy. Musisz mieć przygotowane około dwudziestu tysięcy euro. Podsumowując, zabezpieczenie finansowe kursu to obecnie sto dwadzieścia tysięcy euro, czyli ponad pięćset tysięcy złotych.